Nazywam się Krystian Ostrowski, a to jest School Sucks TV. Hej, hej, witajcie kochani w kolejnym odcinku School Sucks TV. Dzisiaj postaram się opowiedzieć Wam krótko, dlaczego szkoła nie istnieje dla dobra ucznia. Naprawdę nie istnieje dla jego dobra. Chociaż tak się powszechnie wydaje. Gdyby szkoła istniała dla dobra ucznia, to po pierwsze skupiałaby się na nim. Uczeń byłby w centrum, byłby podmiotem, nie byłby elementem 30-osobowej klasy, kilkutysięcznej społeczności uczniów w całym kraju, gdzie jest tylko takim małym elementem systemu. Tak naprawdę, gdyby szkoła była dla ucznia, klasy byłyby malutkie, kilkuosobowe. Tu obok mnie siedziałoby kilku uczniów, z którymi ja miałbym kontakt jako nauczyciel przez cały czas. Ci uczniowie mieliby wpływ na swoją edukację. Jaki wpływ? Jakikolwiek, decydujący. Mogliby wybierać, czego chcą się uczyć, a czego nie. Z kim chcą pracować, a z kim nie. Popatrzcie, w życiu zwykle mamy wybór. Jeżeli nie pasuje nam jakiś lekarz, wybieramy innego. Jeżeli jakiś mechanik samochodowy spieprzył nam robotę, wybieramy kolejnego. Tak jest wszędzie. Nauczycieli nie możemy wybierać. Pewnie możemy zmienić szkołę, no ale niekoniecznie tam znajdziemy takich, którzy nam będą odpowiadać, z którymi będzie nam się dobrze współpracować. A więc byłyby małe klasy. Małe klasy, w których mała społeczność czułaby się dobrze, w której wszyscy byliby w przyjaznej atmosferze. Uczeń miałby wpływ na to, czego się uczy, z kim pracuje, jak pracuje. Uczeń miałby wpływ na życie szkoły. Mógłby podejmować decyzje, jak ta szkoła ma wyglądać. W tej chwili jego wpływ jest praktycznie zerowy. Może czasami zapytają go, gdzie chciałby pojechać na wycieczkę, czy na jaki film pójść do kina. Tyle. Nie byłoby w szkole strachu. Nie byłoby strachu przed ocenami, przed sprawdzianami, przed rodzicami, których straszy się też prawem. Jeżeli dziecko nie będzie chodziło do szkoły, no to zawołamy kuratora. Czy to tworzy atmosferę przyjazną? Czy to pokazuje, że szkoła istnieje dla ucznia? Nie byłoby tego wszystkiego, co niszczy prawdziwą edukację. Nie byłoby ocen, nie byłoby sprawdzianów, egzaminów, świadectw, chorobliwego obliczania średniej. Nie byłoby tego, gdyby szkoła była tak naprawdę dla ucznia. Gdyby dbała o jego indywidualny rozwój. Tylko wtedy, jeżeli klasy byłyby bardzo małe, tylko wtedy tak naprawdę można by dobrać metody do różnych osobowości uczniów, o których mówiłem ostatnio. Tylko wtedy nauczyciel miałby możliwość, czas porozmawiania z każdym z nich, skupienia się na nich, na ich pasjach, zainteresowaniach, prowadzenia ich przez ten wspaniały, fascynujący proces edukacji. Tylko wtedy można by rozwijać te obszary wiedzy, które ich interesują. Nie byłoby przede wszystkim przymusu.
Przymusu edukacji, przymusu robienia tego, co my wam każemy. Przymus jest jakby oksymoronem prawdziwej edukacji. Przymus jest czymś złym. Nikt nie lubi przymusu. Nikt nie lubi narzucania nam własnego zdania, tego, co mamy robić, jak mamy robić, w jakich godzinach, od do. Musisz robić tak, robisz tak, będzie dobrze. Osiągniesz sukces, otrzymasz świadectwo. Jeżeli będziesz tak postępować, będziesz członkiem, elementem tego systemu, to wszystko będzie dobrze, będziesz szczęśliwy, masz szansę na dobrą przyszłość. Gdyby szkoła istniała dla ucznia, nie byłoby zaliczeń, sprawdzianów, testów na czas, jak konie wyścigowe. Musisz nauczyć się tego do tego dnia, bo będziesz sprawdzony, testowany. Jeżeli nie, oblewasz, nie zdajesz, nie nadajesz się, odpadasz. Nie zdążysz do semestru? Trudno. Nie zdążysz do końca roku? Bardzo nam przykro. Ale przecież my jesteśmy dla ciebie. Szkoła istnieje dla ucznia? No chyba nie. Nie byłoby obniżania poczucia wartości. Niekoniecznie celowego. Oczywiście jest wielu złośliwych nauczycieli, którzy robią to z wyższością, pokazując swój autorytet, bo nie potrafią w inny sposób, bo wciąż nie mają tej wiedzy. Ale załóżmy, że większość z nich jest życzliwych, że chciałaby. Ale nie ma świadomości, że obniża poczucie własnej wartości tych wspaniałych ludzi przez oceny, przez uwagi, przez jakieś bezsensowne słowa. To wszystko wpływa na to, że szkoła nie jest dla ucznia. Szkoła, gdyby była dla ucznia, nie kazałaby myśleć wszystkim tak, jak podstawa programowa przewiduje. Naprawdę. Zobaczcie, co dzieje się w klasie z uczniami, którzy się wychylają, zgłaszają, którzy mają innowacyjne myślenie, kreatywne, którzy wykraczają poza program. Nie ma dla nich czasu, bo musimy lecieć z programem, bo nie zdążymy. Gdyby szkoła była dla ucznia, nie byłoby czegoś takiego. Można by się zatrzymać. To cię interesuje, to cię pasjonuje, chcesz tego więcej? Okej, zróbmy to, zróbmy to. Gdyby szkoła była dla ucznia, dawałaby wybór na przykład między przedmiotami, między nauczycielami, między sferami zainteresowań. Czy chcesz uczyć się tego i w ten sposób? A może wolisz tak? A może jeszcze inaczej? W tej chwili tego nie ma. Gdyby szkoła była dla ucznia, rozwijałaby jego pasję, nie tylko te przewidziane podstawą programową, ale rozwijałaby jego naprawdę zainteresowania, dodawałaby mu skrzydeł, pozwalała mu wzlatywać coraz wyżej i wyżej, gdyby szkoła była dla ucznia.
Gdyby szkoła była dla ucznia, nie zmuszałaby go do czytania lektur, których niekoniecznie chce czytać, które niekoniecznie go interesują, ale dawałaby wybór. Przecież w małej grupie można by wybrać książki, które interesują każdego i pokazać, że niekoniecznie Quo Vadis, Pan Tadeusz czy Lalka to wspaniałe, niezwykłe dzieła. Komuś bardzo zależy, aby wciąż były czytane, aby nie zniknęły z kanonu lektur. Ale pomyślmy też, gdyby szkoła była dla ucznia, żyłaby wartościami opisywanymi w tych książkach, które z taką czcią naprawdę wciąż chwali, gloryfikuje. Przecież życie szkolne dalekie jest od miłości, przyjaźni, bliskich relacji, szacunku. Dalekie jest od poczucia bezpieczeństwa, wolnego od strachu, oceniania, a przecież o tym trąbi się w tych wszystkich książkach. Czyż to nie hipokryzja? Gdyby szkoła była dla ucznia, państwo interesowałoby się tym, co dzieje się z jednostką, a państwo ma na to wszystko totalnie wyrąbane. Państwo wmawia swoim obywatelom, czyli również wam, mam nadzieję, że nie do końca padliście ofiarą, wmawia wam, że daje wam bezpłatną, powszechną edukację. Czyli dla wszystkich. A nieważne jaka jest jakość. Ważne jest, że wszyscy mają bezpłatną edukację. To jest celem państwa. Że dzieci nie wałęsają się po ulicach, tylko są przechowywane w szkołach. Jak sobie z tym radzicie? Wy, nauczyciele, rodzice, uczniowie? To już nie jest sprawa państwa. Przecież istnieją szkoły. Radźcie sobie jakoś. A dzięki temu przez programy nauczania, przez podstawy, przez lektury, przez wszystko inne mamy wpływ na wasze umysły. Dzięki temu pilnujemy, aby w państwie był umiarkowany porządek. By nie było bojkotów, rebelii, wybuchów, jakichkolwiek wolnych myślicieli. O to chodzi w tym wszystkim. Gdyby szkoła istniała dla uczniów, nie byłoby tego wszystkiego. Uczeń byłby szanowany, szanowany byłby nauczyciel, rodzic. Gdyby szkoła była dla ucznia, dziecko chciałoby iść do niej każdego dnia z radością, z uśmiechem, wielkim uśmiechem na twarzy. Nie mogłoby się doczekać kolejnego dnia. Nie uciekałoby z lekcji, nie wagarowałoby, nie oszukiwałoby, nie kombinowało, jak zwolnić się z jednej czy drugiej lekcji, jak uciec, nie unikałoby. Gdyby szkoła była dla ucznia, w niedzielę wieczorem nie byłoby tyle bólów głowy i brzucha i wymiotów, bo jutro poniedziałek, bo znowu trzeba iść do tego więzienia. Gdyby szkoła była dla ucznia, nie byłoby tego wszystkiego. Pomyślcie nad tym. Mamy XXI wiek. Jesteśmy mądrym, myślącym, inteligentnym narodem. Mamy w naszym kraju mnóstwo wspaniałych, mądrych pedagogów i wciąż są ludzie, których no chyba jest jednak mimo wszystko większość, którzy uważają, że szkoła jako system istnieje dla dobra ucznia. Czyż to nie jest przerażające?
Co zrobić? Jak to zmienić? Czy jest w ogóle szansa? Jednym wydaje się, że to niemożliwe lub potrwa kilkanaście lat. Ja nie chciałbym czekać kilkunastu lat. Chciałbym zmobilizować cały kraj, cały naród myślących ludzi, aby powiedzieli nie. Nauczycieli bardzo mądrych, dyrektorów szkół, mądrych rodziców i was uczniów, abyście powiedzieli nie. Bo naprawdę wystarczyłoby kilka mądrych decyzji, kilka zmian w prawie oświatowym, kilka reform odgórnie wprowadzonych bardzo szybko, aby umożliwić pracę szkołom, aby je uwolnić, aby uwolnić mądrych nauczycieli od systemu, aby sprawić, że szkoła stanie się miejscem dla ucznia. Czy jest nim dzisiaj? Pomyślcie sami. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Bądźcie ze mną w kolejnych odcinkach. Dzielcie się tym z wszystkimi. Docierajmy do wszystkich ludzi w całej Polsce. Hej! Przerwa.